Julia, dzisiaj jesteśmy na 20. urodzinach magazynu Glamour. Jest naprawdę gorąca atmosfera.
Jest, jest gorąco. Właśnie zdjęłam skórę, bo płynę. <laughs>
Słuchaj, a to dopiero początek imprezy. Julia, jak ty lubisz świętować swoje urodziny?
W gronie przyjaciół i zazwyczaj takie kameralne robiłam urodziny, ale w tym roku 25, więc muszę zrobić coś iconic.
Ale już o tym myślisz, czy wiesz, jeszcze chwila?
Jeżeli chcę zrobić coś iconic, legendary, to tak, muszę już myśleć i bardzo mi się marzy naprawdę taki duży melanż w jakimś pałacu w ogóle, żeby był dress code, na przykład barok, i żeby wszyscy się przebrali, żeby było tak totalnie, totalnie grubo.
Ale te urodziny w ogóle w tym pałacu będą w Polsce?
Nie wiem, raczej nie, no na pewno tak, na pewno w Polsce. Jeżeli chcę zaprosić wszystkich moich znajomych, to raczej <laughs> nie za granicę.
Słuchaj, a jakie prezenty cię cieszą?
Nie myślę o tym, wiesz, lubię personalizowane prezenty, lubię prezenty, które później, które są na lata i do których mogę wrócić właśnie, jak będę starsza i pomyślę sobie, ale to było słodkie, ale to było miłe. Jestem bardzo sentymentalna, jeżeli chodzi o prezenty. Sama lubię dawać prezenty, które na długo zostają w pamięci.